Cześć.
No siemanko, Maciuś.
Słuchajcie, dzisiaj na matmie mieliśmy takie durne zadanie.
Słuchamy.
Jakie?
Yy, yy, to było zadanie z treścią i było tak.
Ale przecież to jest szkoła, tam nie ma durnych rzeczy.
No to słuchaj. Przychodzi kobieta do sklepu z butami.
No. Jak z butami?
Yy, no z butami, tak w zadaniu było.
Chyba w butach.
Nie no, z butami, tak było napisane w zadaniu.
Aha, do sklepu obuwniczego.
No.
No dobra.
Yy, I chce kupić sobie nowe adidasy. No i szuka, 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 wybiera. Yy, no i znalazła adidasy, idzie do kasy i sprzedawca mówi: to będzie, yy, to będzie pierwiastek z dziewięciuset złotych. I ja mówię do pani: hola, hola. Co kurde? Kto normalny płaci w pierwiastkach?
No właśnie.
Skąd, skąd takie ceny?
Może jakiś były matematyk sprzedaje.
I ja, ja mówię do pani, że to jest totalnie bez sensu. A pani: Maciek, ale to jest tylko zadanie. Tylko zadanie, tylko zadanie. A, pani wypłaty pewnie też dostaje w pierwiastkach. Domyślam się, że to jest pierwiastek z miliona czterystu dwudziestu tysięcy sześciuset dziewiętnastu złotych.
To ile to jest?
Wa- ważne, że pani wie, ile to jest.
Ciekawe, nie? A ona, no tak, no bo to matematyczka, ona wie. O, właśnie, kochani. Kto, y, zrobimy przy okazji konkurs. Pierwsze trzy, dobra, pięć osób. Pierwsze pięć osób, które napisze w komentarzu prawidłową odpowiedź, ile to jest, wynik prawidłowy, dostaje obserwację. Deal?
I sekretną, tajemną wiedzę, ile zarabia pani od matmy.
No właśnie.